Ewangelia Mateusza, rozdział dziewiąty. Wtedy wsiadł do łodzi, przeprawił się na drugi brzeg i przybył do swego miasta. A oto przynieśli mu sparaliżowanego leżącego na posłaniu. Jezus, widząc ich wiarę, powiedział do sparaliżowanego: Ufaj synu, twoje grzechy są ci przebaczone. A niektórzy z urządzonych w piśmie pomyśleli sobie: On bluźni. Lecz Jezus, znając ich myśli, powiedział: Dlaczego myślicie złe rzeczy w swoich sercach? Służ bowiem jest łatwiej powiedzieć: Przebaczone są twoje grzechy, czy powiedzieć: Wstań i chodź. Ale, abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi moc przebaczać grzechy, wtedy powiedział do sparaliżowanego: Wstań, weź swoje posłanie i idź do domu. A on wstał i poszedł do swego domu. Kiedy tłumy to ujrzały, dziwiły się i chwaliły Boga, który dał ludziom taką moc. A odchodząc stamtąd, Jezus zobaczył człowieka zwanego Mateuszem, siedzącego w punkcie celnym, i powiedział do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. A gdy Jezus siedział za stołem w jego domu, przyszło wielu celników i grzeszników i usiedli z Jezusem oraz jego uczniami. Widząc to, faryzeusze zapytali jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jest celnikami i grzesznikami? A gdy Jezus to usłyszał, powiedział im: niezdrowi. Lecz chorzy potrzebują lekarza. Idźcie więc i nauczcie się, co to znaczy miłosierdzia, chcę, a nie ofiary, bo nie przyszedłem wzywać do pokuty sprawiedliwych ale grzeszników. Wtedy przyszli do niego uczniowie Jana i zapytali, dlaczego my i faryzeusze często pościma Twoi uczniowie nie poszczą? I powiedział im Jezus. Czy przyjaciele oblubieńca mogą się smucić, dopóki jest z nimi oblubieniec? ale przyjdą dni, gdy oblubieniec zostanie od nich zabrany i wtedy będą pościć nikt nie przyszywa łaty z nowego sukna do starej szaty bo taka łata ściąga nieco z szatę i rozdarcie staje się gorsze ani nie wlewa się młodego wina do starych bukłaków bo inaczej bukłaki pękają a wino wycieka i bukłaki się psują ale młode wino wlewa się do nowych bukłaków a wtedy zachowuje się jedno i drugie gdy to do nich mówił pewien przełożony synagogi, przyszedł i oddał mu pokłon i powiedział: Moja córka dopiero co umarła, ale przyjdź i połóż na nią rękę, a ożyje. Wtedy Jezus wstał i wraz ze swoimi uczniami poszedł za nim. I oto kobieta, która od dwunastu lat cierpiała na krwotok, podeszła z tyłu i dotknęła brzegu jego szaty. Mówiła bowiem sobie: Jeśli tylko dotknę jego szaty, będę uzdrowiona. Ale Jezus odwrócił się i ujrzawszy ją, powiedział: Ufaj, córko, twoja wiara cię uzdrowiła. I od tej chwili kobieta była zdrowa. A gdy Jezus przyszedł do domu przełożonego i zobaczył flecistów i ludzi czyniących zgiełk, powiedział im: Odejdźcie, bo dziewczynka nie umarła, tylko śpi. I naśmiewali się z niego. Ale gdy wygnano tych ludzi, wszedł, ujął ją za rękę, i dziewczynka wstała. I wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej ziemi. A gdy Jezus odchodził stamtąd, szli za nim dwaj ślepi i wołali: Synu Dawida, zmiłuj się nad nami! Gdy zaś wszedł do domu, przyszli do niego ślepi i zapytał ich Jezus, Wierzycie, że mogę to uczynić? Odpowiedzieli: Tak, panie. Wtedy dotknął ich oczu i powiedział: Według waszej wiary, niech się wam stanie. I otworzyły się ich oczy. A Jezus przekazał im surowo, uważajcie, aby nikt się o tym nie dowiedział. Lecz oni wyszedłszy, rozsławili go po całej tamtejszej ziemi. A gdy wychodzili, przyprowadzono do niego niemowę opętanego przez demona. Kiedy demon został wypędzony, niemy przemówił, a tłumy dziwiły się i mówiły: Nigdy czegoś takiego nie widziano w Izraelu. Lecz faryzeusze mówili: Przez władcę demonów wypędza demony. I obchodził Jezus wszystkie miasta i wioski, nauczając w ich synagogach i głosząc Ewangelię Królestwa, uzdrawiając wszystkie choroby i wszelkie słabości wśród ludzi, a widząc tłumy ludzi, użalił się nad nimi, bo byli utrudzeni i rozproszeni jak owce nie mające pasterza. Wtedy powiedział do swoich uczniów: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc pana żniwa, aby. Wysłał robotników na swoje żniwo.